Dzisiaj pierwsza połowa była dobra dla nas, ale na in the end nie wiem, co się stało. Dziewczyny może było trochę zmęczone. Trudny mecz, ale Lublin gra dobrze i gratulacje. Ładny mecz i zobaczymy, co będzie na nasz dom.
Dziękuję za gratulacje i najbardziej mnie cieszy, że stan rywalizacji jest dwa zero, bo w grze play-off chodzi przede wszystkim o to, żeby wykorzystać atut własnego boiska i tak też zrobiliśmy. Wygramy, wygraliśmy dwa zero, jedziemy teraz do Gdyni. Oczywiście, że spodziewamy się tam trudnych meczów, ale najważniejsze, że te dwa mecze zostały wygrane. Tak jak wczoraj mówiłam, spodziewałam się, że dzisiejszy mecz będzie inny, on był inny. Dzisiaj akurat od początku nie układało nam się najlepiej w ataku i nie układało nam się najlepiej, jeżeli chodzi o zniwelowanie akcji Iwony Niedźwiedź, stąd też przeszliśmy na obronę pięć plus jeden i myślę, że to było dobre rozwiązanie. Problemem wciąż była skuteczność, trochę brak szczęścia, ale myślę, że dziewczyny po przerwie wyszły naprawdę bardzo skoncentrowane i ten początek meczu w dwie minuty, dwie bramki dawał nadzieję na to, że tylko będzie lepiej. W końcu zafunkcjonował i rzut z drugiej linii, i Klaudii, i Asi, i gra z kołem, i skrzydła. Myślę, że bramka kolejny dzień Monika pokazała, że jest w dobrej formie, także to wszystko poprowadziło nas powoli do zwycięstwa. Mecz walki, tak jak <clears throat> Loredana powiedziała, mógł się podobać na pewno dla kibiców, pełen emocji, dla nas też. Dobrze, że ze szczęśliwym zwycięstwem dla nas. Ja tylko dziękuję zespołowi, bo za walkę przez sześćdziesiąt minut, bo też graliśmy w ograniczonym składzie, bardzo wysoką obroną, która wymaga niesamowicie dużo siły i zdrowia, a ta, dwa takie mecze z rzędu dzień po dniu naprawdę pokazały, że są mocne, pokazały oprócz tego, że mają zdrowie, to pokazały nie, niesamowite serce do walki i no oby tak dalej.
Cieszę się, że w tej rywalizacji prowadzimy dwa zero, ponieważ grając u siebie nie mogłyśmy sobie pozwolić na, na przegraną w tych pojedynkach. Na pewno były to dwa ciężkie spotkania, różniły się one od siebie. Jednak tak jak zagrałyśmy dzisiaj w drugiej połowie, powinniśmy zagrać w pierwszej. Ruszyłyśmy tak naprawdę z naszego takiego kopyta, że tak powiem, włączyłyśmy trzeci bieg i wyglądało na to, że nie byłyśmy dobrze rozgrzane w pierwszej połowie, druga wyglądała o niebo lepiej. I tak naprawdę dziewczyny z Gdyni były zaskoczone naszą, naszą postawą. Wyłączyłyśmy Iwonę Niedźwiedź z gry, przyniosło to skutek, byłyśmy bardziej skuteczne. Mogłyśmy wygrać więcej. Myślę, że to był najniższy wymiar kary. Ten wynik dwadzieścia cztery dwadzieścia mógł się skończyć wyżej. Jednak pod koniec znowu wkradło się troszkę nieskuteczności, jednak mecz wygrany, prowadzimy dwa zero i na, pe- na pewno z wielkimi nadziejami jedziemy do Gdyni.
M V P meczu wybrana Vanessa Jelic. Prezes przyznał, że tak naprawdę miał dylemat, komu dać ten tytuł, czy Nani, czy, czy Kai Załęcznej. Kaja Załęczna dla zwykłego zjada-, zjadacza chleba, który obserwował z boku, taki cichy bohater dzisiejszego spotkania, bo nie dość, że zapaleniem oskrzeli dzisiaj, to już m-, możemy powiedzieć, no to i na skrzydle, i w, na jedynce przy Iwonie Niedźwiedź czapki z głów.
Tak, ale Kaja myślę, że i wczoraj też była cichym bohaterem. To jest taka zawodniczka, która no, nie od dziś jest w zespole od specjalnych zadań i na to liczyliśmy, że mimo choroby podjęła walkę, że wyjdzie, że wyjdzie i będzie grać. Także ja się bardzo cieszę, że Kaja nam pomogła i, i za to dziękuję, że mimo choroby jednak postanowiła nam pomóc. Także z tym M V P, no wiadomo, to jest raczej, powiem, zabawa, to wybieranie. Zawsze jest paru bohaterów i przyznaję rację, ale myślę, że kilku bohaterów tego, czy kilka bohaterek tego meczu było. No jednak uważam, że Vanessa przez te dwa dni to jest taki bardzo cichy bohater, który może dużo bramek nie rzuca, ale to, co robi w centralnym sektorze boiska, w obronie, myślę, że od dobrych paru lat walczy z najlepszymi obrotowymi, a myślę, że Patrycja Kulwińska, reprezentantka kraju, no naprawdę ma spore trudności w meczach z nami, żeby dojść do pozycji rzutowej, plus pomaga przy blokowaniu rozgrywających, także dla mnie ona też była tą, tą bohaterką, która no bardzo, bardzo nam pomogła w obronie.
Karolina, co się działo w szatni w przerwie meczu przy stanie sześć dziewięć dla, dla Vistalu? Bo wydawałoby się, że ten wynik gdzieś po cichu może wam podcinać skrzydła, tym bardziej, że widać było po pierwszej połowie, że jesteście bardzo zmęczone. Natomiast na drugą wyszłyście no, jak inny zupełnie zespół.
No nie będę ukrywała, padło parę ostrych słów w naszym kierunku, ponieważ byłyśmy bardzo nieskuteczne. Sytuację wytwarzałyśmy sobie tak naprawdę, a nie potrafiłyśmy skończyć. Zrobiłyśmy z Gosi Gapskiej bohaterkę tego spotkania, jednak mogłyśmy troszeczkę mądrzej rzucać, więc tutaj uwagi trenerki były bardzo, bardzo trafne i jak widać zaczęłyśmy drugą połowę bardzo dobrze, więc mam nadzieję, że w następnych pojedynkach ustrzegniemy się tych błędów. Na pewno będziemy w tym tygodniu pracować nad tą skutecznością. Troszeczkę mamy czasu na regenerację. No i do boju dalej, Zagłębie.
Jak będą wyglądać te poje-, te pojedynki w Gdyni? Oczywiście przy, przy kibicach Vistalu i tak dalej, i tak dalej. Kibice Zagłębia pewnie też się za wami wybiorą. Natomiast czy to będą inne pojedynki od tych dzisiejszych?
Nie spodziewam się, żeby były inne. Zawsze z Gdynią gramy bardzo zacięte pojedynki. Owszem, bywały jakieś z, chyba pojedyncze mecze, w których zdecydowanie wygrywaliśmy, ale generalnie są to wyrównane pojedynki, z tym, że no akurat tak się układa, że tamten teren nam w ogóle nie przeszkadza, tak? To jest taki dosyć szczęśliwy dla nas teren, jeżeli chodzi o zwycięstwa. W lidze tam wygraliśmy dwa razy, ale liga to liga, play-offy to play-offy.
Prawda jest taka, Gdynia jest pod ścianą, więc nie ma nic niebezpieczniejszego niż zdeterminowany przeciwnik i tego się spodziewamy od pierwszych minut. Ale jeżeli te mecze się będą układały dla nas korzystnie od początku, to w miarę upływu czasu to przeciwnik powinien być bardziej nerwowy.